Może to odważne stwierdzenie, ale chciałbym powiedzieć, że o dojrzałości danego medium świadczy to, że powiązane z nim dzieła niekoniecznie muszą być tworzone z myślą o daniu odbiorcy rozrywki. Czasami dany film lub książka wyciągają nas z naszej strefy komfortu, żeby poprzez pokazywanie lub opisywanie strasznych i szokujących treści zmusić nas do refleksji. Ogólnie dotrzeć do nas z pewnym przesłaniem. Powoli, ale skutecznie dojrzewają do tego podejścia gry. Twórcy interaktywnej rozrywki już od dawna są zdolni opowiadać ważne i wciągające historie, a od pewnego czasu również niszczą strefę komfortu gracza, by jeszcze mocniej na niego oddziaływać. Patrz Spec Ops The Line czy The Last of Us dwa. To gry, które z założenia nie mają być przyjemne. I do takich tytułów bezsprzecznie zalicza się też Martha is Dead od włoskiego dewelopera L K A i wydawcy Wired Productions.
Spiegai che il gioco era inutile. Io avevo molto da fare.
Wybaczcie przydługi wstęp, ale chciałem jak najlepiej zobrazować wam to, z czym mamy tutaj do czynienia.
Non si diedero per vinte e continuarono a
Ten thriller psychologiczny to ciekawe doświadczenie, w którym kontrowersyjne treści nie powstały dla samej kontrowersji, a mają swój ukryty cel.
Nella mia borsa c'è sempre tutto quello che mi serve.
To gra, która także z założenia nie ma być przyjemna. Doceniam takie odważne podejście i jestem wielkim fanem opowiedzianej w Martha is Dead historii, ale nie będę ukrywał, że nie jest to tytuł idealny i nie wszystko zagrało w nim idealnie. Ale zacznijmy od początku. Gra opowiada historię Julii, córki niemieckiego generała, która ma to nieszczęście, że mieszka wraz z rodziną w Toskanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku.
Ciao, sono Giulia. Giulia. Sono contenta che tu sia Nessuno
Wojska aliantów są coraz bliżej, a wojna już wkrótce może dotknąć idyliczną i spokojną włoską wieś.
Importante.
Julia nie ma najlepszych kontaktów ze swoją matką, która bardziej faworyzuje siostrę bliźniaczkę bohaterki, niemą Martę.
Fosse nata per niente!
Protagonistka ucieka od rzeczywistości, pielęgnując swoją pasję do fotografii. Pewnego feralnego dnia, kiedy akurat jest ze swoim aparatem nad pobliskim jeziorem, odkrywa ciało swojej siostry, która ewidentnie została zamordowana. Na miejsce tragedii przybiegają rodzice, którzy w zamieszaniu dokonują pomyłki i są przekonani, że to Julia zginęła, a nie Marta. Nasza bohaterka nie wyprowadza ich z błędu i zaczyna udawać swoją bliźniaczkę. Jak się możecie jednak domyślić, jest to jedynie wstęp do głębszej i mrocznej historii, a oszustwo protagonistki może mieć nieciekawe konsekwencje.
Martha is Dead to gra pozbawiona hamulców. Stworzony na silniku Unreal Engine cztery tytuł pomimo mocnego początku zabiera nas w przepiękne toskańskie rejony i prezentuje dość wolne tempo opowiadania. Pod tym wszystkim skrywa się jednak trudna opowieść o stracie i próbie radzenia sobie z traumatycznymi przeżyciami.
Quanto mi aveva raccontato la mia
Czy to tymi ukrytymi z dzieciństwa, czy nowymi, wynikłymi z wojny i śmierci bliskich. Twórcy prowadzą swoją historię w sposób bezkompromisowy, często nawiązując w formie do gier grozy i tak zwanego body horror. Już w ciągu pierwszej godziny gry przyjdzie nam choćby wyciąć twarz innej postaci i uwierzcie mi, że gra bardzo dokładnie pokazuje tę czynność. Ze względu na różną wrażliwość moich widzów nie będę pokazywał w tym materiale tych momentów, które potrafią być na tyle sugestywne, że nawet przed ostatnim rozdziałem dostajemy ostrzeżenie przed pewną konkretną sceną i dana jest nam opcja wyłączenia jej. Historia w Martha is Dead jest zresztą najsilniejszym punktem całego tytułu. Od strony rozgrywki mamy do czynienia z, jak to nazywają antyfani horrorów, walking simulatorem. Na swojej drodze napotkamy kilka zagadek, ale większość naszych czynności opierać się będzie na robieniu zdjęć. Twórcy włożyli dużo energii i czasu w to, aby zbudować realistyczną i przyjemną mechanikę cykania fotografii przy pomocy starego aparatu. Najpierw trzeba znaleźć odpowiedni kadr, ustawić przesłonę, czy zadbać o ostrość, a potem oczywiście odwiedzić ciemnię.
C'è chi dice che la
Jasne, pewne elementy wywoływania zdjęć jak w latach czterdziestych zostały uproszczone na potrzeby rozgrywki, ale deweloperzy sami dają o tym znać.
mai
Robienie konkretnych fotografii często popycha fabułę naprzód i odkrywa przed nami kolejne, zaskakujące fakty. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy po prostu pospacerowali sobie po okolicy i cykali zdjęcia, które następnie możemy dodać do naszego albumu. Jeśli będziemy się dobrze rozglądali, to w trakcie rozgrywki odnajdziemy przeróżne filtry, które umożliwiają robienie nam jeszcze ciekawszych zdjęć, a nawet skórki na aparat pełniące tu rolę znajdziek.
Nessuno riuscirà La pellicola duecento I quando soli lavora.
Ogółem bardzo fajna i satysfakcjonująca mechanika. Choć Martha is Dead daleko do przeciętnego walking simulatora, to muszę przyznać, że mniej więcej w połowie gry przyszedł fragment wymagający od gracza masy biegania w tej i z powrotem. Ogólnie tytuł ten ma spore problemy z tempem opowiadanej historii. Pierwsze dwie trzy godziny są niezwykle intensywne i potrafią przygnieść swoim klimatem. Potem następuje jednak aż za mocne rozluźnienie i kiedy pod koniec gry znów uderzamy w silniejsze nuty, to te nie wybrzmiewają już tak dobrze jak na początku. A szkoda, bo twórcy umieją w klimat. To horror, w którym nie uświadczymy jumpscarów, ale który potrafi budować mroczną i niepokojącą atmosferę. Przejście całości zajęło mi niecałe dziewięć godzin, ale to też dlatego, że zająłem się kilkoma aktywnościami pobocznymi i nieco zwiedzałem, tak więc nie jest to długi tytuł, a więc tym bardziej szkoda, że twórcom to tempo czasami wymykało się z rąk. Bo mają naprawdę super pomysły na sceny, w których popisują się swoją wyobraźnią, ale mam wrażenie, że czasami mogli nawet mocniej docisnąć pedał gazu.
Dla klimatu grałem sobie też z domyślnie ustawionym włoskim dubbingiem, który robi tu robotę. Można jednak przyczepić się polskiego tłumaczenia. W kilku miejscach pojawia się czcionka, która nie ma polskich znaków, co kończy się tym, że takie on, e zapisane jest w zupełnie innym rozmiarze lub tym, że w ogóle naszych liter nie ma. Ale to i tak małe piwo. W jednej scenie dosłownie zaciąłem się przez złe tłumaczenie. W pewnym momencie musimy nadać morsem wiadomość. Po jej zbudowaniu bohaterka mówi, że powinna jeszcze dodać na końcu bez odbioru. Niestety, wklepanie tego nic nie daje i protagonistka nadal uparcie instruuje samą siebie, że na końcu ma być bez odbioru. Myślałem, że mam jakiegoś buga i dopiero obejrzenie gameplayu na YouTubie po angielsku wyjaśniło mi, co się stało. Otóż, co ciekawe, ja znam trochę włoski, ale nie na tyle, żeby wychwycić, że bohaterka mówi odbiór, a nie bez odbioru. Jakim cudem zostało to źle przetłumaczone, nie wiem, ale pierwszy raz chyba spotkałem się z tym, że złe tłumaczenie wywołało u mnie frustrację podczas grania. Może też irytować optymalizacja, która momentami kuleje. Pewnie gra jest bardzo ładna, ale jednocześnie naprawdę niewielka, więc nie mam pojęcia, skąd dość częste przecinki, a także naprawdę długie loadingi. Martha is Dead to nie jest gra dla każdego. Wyrzuca grającego z jego strefy komfortu, by poprzez szok opowiedzieć pewną historię. I robi to dobrze. To opowieść, którą warto poznać. Sam fakt powstawania takich tytułów wskazuje na dojrzałość naszego medium. Niestety, jak już usłyszeliście, Martha is Dead nie jest arcydziełem. To po prostu okej dzieło. Dzieło opowiadające ważną i ciekawą historię, ale wykładające się trochę na tempie, nierównym poziomie całości oraz kilku kwestiach technicznych. Niemniej mocno trzymam kciuki za kolejne podobne projekty. To wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy zainteresowaliście się Martha is Dead, a jeśli już graliście, to koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami.
Quasi minacciò. Immaginai che si trattasse di Marta, che si sacrificava per donare una lunga vita alla sorella.
Trzymajcie się i do następnego.
Ma io avrei svelato l'inganno. Nessuno mente mentre guarda in faccia la propria morte. Le chiesi quindi quale fosse stata la loro scelta. Abbiamo sorteggioto.